Okazuje się, że znowu klapa. Nie udało się przyjąć nowego prawa budowlanego. Rzecz zbyt skomplikowana dla posłów, dla rządu. Nasz gość specjalny Jeremi Mordasewicz, Związek Przedsiębiorców Pracodawców Lewiatan. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, 8 lat to jest za mało czasu, żeby przyjąć, zmienić, poprawić prawo budowlane?
Już dawno powinniśmy mieć kodeks budowlany, taki jaki na przykład mają Niemcy, który z jednej strony pozwala sprawnie prowadzić proces inwestycyjny, a z drugiej strony zapewnia ład przestrzenny. Popatrzmy na nasze miasta. Mamy do czynienia z chaotyczną, bezplanową urbanizacją, co oznacza, że ponosimy monstrualne wręcz, idące w dziesiątki miliardów złotych rocznie straty, wynikające z tego, że na przykład miasta się rozlewają, następuje rozproszenie zabudowy. W efekcie mamy ogromne koszty budowy infrastruktury. Często na przykład kanalizacja jest droższa niż wszystkie budynki do niej podłączone. Oprócz wysokich kosztów utrzymania i budowy infrastruktury, mamy jeszcze wysokie koszty transportu. W momencie, kiedy mamy rozproszoną zabudowę, rozlaną, kiedy ciągi komunikacyjne nie są powiązane z osiedlami mieszkaniowymi i z miejscami, gdzie pracujemy, ponosimy ogromne koszty, ponieważ stoimy w korkach, nie możemy używać transportu publicznego, który jest tańszy niż transport indywidualny, ale on nie zbiera odpowiednich strumieni.
No dobrze, 8 lat. Jeżeli to jest tak ważne i tyle kosztuje, rozumiem, przez to są mieszkania, biura, wszystko jest droższe dla nas wszystkich. Dlaczego tego się nie daje wprowadzić? Czy ktoś ma w tym interes, żeby to nie weszło, czy ktoś nie ma umiejętności?
Na tym polu ścierają się różne interesy. Na przykład w krajach zachodniej Europy, kiedy porównamy cenę gruntów rolnych i cenę gruntów budowlanych, to jest to różnica rzędu 10 czy nawet 20 razy. W Polsce różnica między ceną gruntu budowlanego i rolnego na przedmieściu, na przykład Warszawy, to jest najwyżej 2 albo 3 razy. Wynika to z faktu, że każdy liczy, że jego grunt zostanie przekształcony na budowlany. Już dzisiaj efekt jest taki, że mamy wyznaczone tereny pod mieszkalnictwo na 66 milionów mieszkańców. No, proszę sobie wyobrazić, Kiedy Polska będzie miała 66 milionów mieszkańców?
Znaczy w tym tempie to raczej idzie w odwrotnym <laughs> kierunku.
No oczywiście, ale to oznacza, że będziemy nadal uzbrajać tereny i budować się w sposób zupełnie przypadkowy. I do tego potrzebne nam jest prawo, kodeks urbanistyczno-budowlany, który objąłby cały proces inwestycyjny, który zaczyna się od lokalizacji inwestycji, potem mamy proces budowy, wznoszenia obiektu i na końcu oddanie obiektu do użytku. Posłowie chcą zająć się tylko częścią budowlaną, bo to jest rzeczywiście prostsze. To w zasadzie jest w Polsce uregulowane całkiem nieźle. Natomiast największy problem to jest problem lokalizacji inwestycji, a tu mamy do czynienia z ogromną grą interesów. I na koniec taka uwaga. Wiele polskich miast nie ma planów miejscowych. Ma tak zwane plany wyspowe, to znaczy, że na przykład Warszawa ma plany tylko na 1/4 swojej powierzchni.
Mówi pan o planach zagospodarowania, tak?
Tak, mówię o planach zagospodarowania, zgodnie z którymi można budować, bo jeżeli mamy plan miejscowy zagospodarowania przestrzennego, to ja jako inwestor wiem kiedy i co będę mógł zbudować.
Mhm.
Jeżeli nie, to są to negocjacje między mną a urzędnikami. I to jest...
No, czasem są negocjacje, czasem to się kończy w sądzie, bo jeżeli jest to tak zwane studium, a nie ma planów zagospodarowania, to ktoś skarży władze miasta do sądu i w NSA wygrywa i ma prawo praktycznie postawić co chce.
Może, no i dlatego właśnie mamy z takim chaosem urbanistycznym do czynienia. Niestety nie przyjęliśmy jeszcze do wiadomości, że przestrzeń jest wspólna, że odeszliśmy od gospodarki planowej, ale proszę zwrócić uwagę, że w zasadzie we wszystkich krajach Europy Zachodniej prawo własności nie jest bezpośrednio powiązane z prawem do zabudowy działki według widzimisię. Znaczy społeczności lokalne wyznaczają warunki, na jakich można budować, czyli przeznaczenie działki i rodzaj obiektów. Tylko że tam robi się to w ramach planów, a u nas dominuje zabudowa w oparciu o warunki zabudowy i zagospodarowania terenu. To znaczy, że jest to decyzja administracyjna, co i na jakich warunkach mogę zbudować. To jest nieprawidłowe. O tym wiemy od dawna. Moim zdaniem, gdybym ja miał określić przyczynę porażek dotychczasowych, to jest brak instrumentu finansowego, który pozwalałby prowadzić racjonalną gospodarkę przestrzeni. Myśmy jako inwestorzy zarzuty stawiali władzom gminnym, no, utrudnione mamy procesy inwestycyjne, mamy chaos przestrzeni, nie wiemy, nie ma tak zwanej przewidywalności przestrzeni, czyli nie wiemy, co możemy postawić, a nawet jak postawimy, to potem koło nas może stanąć coś, co rujnuje naszą inwestycję, wartość naszej inwestycji. Niestety władze gminne nie mają dzisiaj instrumentu finansowego, który pozwalałby tym, którzy ponieśli straty w wyniku planowania, na przykład przeprowadzono pod pana oknem autostradę. Wartość pana nieruchomości spadła. Powinniśmy to panu zrekompensować. Albo inny przykład. Jest teren jakiegoś zakładu przemysłowego, prowadzi pan przez to drogę, przecina pan ten zakład, w związku z tym, a jeszcze musi pan zdemontować jakieś hale, w związku z tym powinniśmy panu zrekompensować to.
Zwrócić za to, tak.
Ale to oznacza również, że powinniśmy po drugiej stronie móc ściągnąć pieniądze od tych, którzy korzystają. No bo jeżeli postawimy, wyznaczymy tereny publiczne pod drogi, wykonamy te drogi, zbudujemy na przykład szkołę, stację metra, park, to pan powinien zapłacić więcej, bo pana nieruchomość.
No ale jest coś takiego jak wykup nieruchomości pod autostrady, pod drogi.
No tak, ale to jest tylko, to jest odrębny temat. To jest tak zwana specustawa drogowa, która pozwala pozyskać, dokonać wywłaszczenia na cele publiczne. Ja mówię o czym innym. Mówię o tej głębokiej niesprawiedliwości, z którą dzisiaj mamy przy tworzeniu planu do czynienia, ponieważ każdy plan, przecież każda zmiana planu, można powiedzieć, powoduje, że jedni są beneficjentami, drudzy mają trudniejsze przez to życie. Na przykład oczyszczalnia ścieków. No, właściciele sąsiednich działek powinni dostać odszkodowanie, bo po wybudowaniu takiej oczyszczalni borykają się z nieprzyjemnymi zapachami. Czyli gdybyśmy stworzyli taki warunek rekompensaty, no, w cywilizowanych krajach i w Stanach Zjednoczonych, i w Europie Zachodniej jest takim instrumentem dobrze skonstruowany podatek od wartości nieruchomości. Tymczasem w Polsce mamy do czynienia z absurdem. Po pierwsze, podatek od metra kwadratowego gruntu w centrum Warszawy jest taki sam, jak daleko na przedmieściach, gdzie jeździ się po błocie, gdzie nie ma utwardzonej nawierzchni, gdzie nie ma latarni ulicznych, gdzie nie ma stacji metra, czyli jednym słowem ktoś, kto nie ma zupełnie infrastruktury i ktoś
Mimo że ta działka będzie kosztowała zupełnie inne pieniądze na rynku, prawda?
jest taki sam podatek. I do tego druga kwestia, o ile podatek od nieruchomości związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej jest prawidłowo skonstruowany, a w każdym razie bliski dobremu rozwiązaniu, to w przypadku nieruchomości mieszkaniowych jest to absurd. Proszę sobie wyobrazić, że człowiek, który prowadzi warsztat naprawy rowerów w garażu o powierzchni 20 metrów kwadratowych, płaci taki sam podatek jak właściciel 600-metrowej willi. No przecież to jest absurd.
No nigdy nie przestanie mnie to zadziwiać, że rząd, który ma tyle czasu na majstrowanie przy 500 już nowelizacjach prawa o podatku VAT, nie ma czasu skonstruować bardzo by wydawało się prostego prawa budowlanego, które pozwoli nam wszystkim ograniczyć koszty i znieść te absurdy.